Nigdy nie miałem z tym styczności, żeby być na gali, w której, wiesz, bijesz się na gołe pięści. Także jakbym dostał propozycję, to dlaczego nie? Jestem mistrzem świata K1 w 81 kg juniorów i wicemistrzem świata zawodowym K1. Jeżeli zawsze będziecie szli w coś na 100%, nie będziecie się poddawać, mogę wam to przyrzec, że...
Siemano, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na naszym kanale smaltalk. Dzisiaj nagrywamy znowu w Płocku, kolejna rozmowa z mega ciekawą osobą, mega utalentowaną, i ciekawą. Już sam się gubię w tym, po prostu niesamowita kolejna osoba tutaj od nas z lokalnego Płocka, z lokalnego środowiska. Maciek Olewniczak.
Cześć wszystkim.
Cześć. Powiedz, Maciek, czym się zajmujesz? Bo tutaj nasze tło może delikatnie zdradzać to, jakie jest twoje zajęcie, ale możesz o nim opowiedzieć.
No to tak, no to jestem zawodnikiem sztuk walki. Trenuję aktualnie w Impakcie u nas w Płocku.
Jak się przygotowywałem do naszej rozmowy, to zastanawiałem się, i to jest moje przekonanie oczywiście, czy biłeś się już od dziecka? Bo wydaje mi się, że właśnie osoby, które lubią uprawiać sporty walki, to od dziecka już czuły tą smykałkę i chciały się bić.
Wiesz co, to jest śmieszna historia, akurat dobrze trafiłeś, bo będąc małym krasnalem, tata zaraził mnie pasją do tego sportu, dlatego że oglądałem z nim boks zawsze w nocy. No i opowiadał mi tam, jaki zawodnik jest dobry, jaki jest, wiesz, tam tak, słabszy.
Słabszy. <laughs>
No i kiedyś w naszej miejscowości ruszyła salka, gdzie odbywały się zajęcia z judo. No i się zapytał, czy nie chcę pójść na te judo. No to mówię, no w sumie pójdę, nie? No i okazało się, że jakąś tam smykałkę mam do tego. I po tym czasie, jak trenowałem judo, jakoś miesiąc później wystartowały Mistrzostwa Polski. No i trener się mnie zapytał, czy nie chcę wystartować, bo tam w miarę kumaty byłem. No i powiedziałem, no dobrze trenerze, to wystartuję. Jak byłem jeszcze mniejszy, to byłem takim silniejszym dzieckiem, można powiedzieć.
Okej.
Waga 40-45 kilo i wtedy były takie dziwne przedziały wagowe, nie to co teraz, że tam masz typowo zbić wagę do 81 kilo na przykład, tylko tam były przedziały wagowe 40-60. No i akurat tak trafiłem, że miałem tych silniejszych zawodników w judo. I najśmieszniejsze jest to, że będąc tym juniorem, ja zostałem tym mistrzem Polski, pokonując tych wszystkich zawodników tylko jedną kombinacją, podcięciem nogi.
<laughs>
Także to jest bardzo zabawne i zostałem wtedy mistrzem Polski.
I do tej pory to jest twoja ulubiona technika?
<laughs> Nie, nie.
<laughs>
Nie, teraz, że tak powiem, jestem już bardziej kumaty niż tylko jedna kombinacja po miesiącu.
Rozwinąłeś się.
Tak.
No to słuchaj, no możemy o tobie powiedzieć urodzony talent, jeśli po miesiącu treningów ty już zdobyłeś Mistrzostwo Polski.
Powiem tak, moja przygoda z kickboxingiem jest jeszcze śmieszniejsza, więc
Czyli czeka nas długa rozmowa.
jeszcze nie będę tego zdradzał, jeszcze nie będę tego zdradzał, dokładnie.
No dobra, no to mi się podoba. To już wiemy, zacząłeś od judo, tak?
Tak, zacząłem od judo.
A mistrzem, no tutaj delikatnie zdradzę, że jesteś mistrzem, ale o tym też opowiesz na pewno więcej później, ale jesteś mistrzem w K1.
Tak.
Jak to się stało, że z judo do K1?
To też jest bardzo śmieszna historia.
<laughs> I to mi się podoba.
<laughs> Ogólnie będąc w gimnazjum, zacząłem chodzić na siłownię. Zawsze miałem tam jakąś zajawkę na sport, zawsze byłem tym sportowym dzieciakiem. No i zacząłem chodzić na siłownię, ale ta siłownia tak mi się nudziła, bo ogólnie ciężary są fajne, lubię je, ale tak nudziło mnie to co chwilę chodzenie na siłownię, powtarzanie tego samego. Mówię, w sumie na sztuki walki bym się przeszedł. No i wyszukałem sobie jakiegoś dobrego klubu i poszedłem tam na trening, no i miałem pierwszy trening, drugi trening, trzeci trening. No i przyszły sparingi. No i trener postanowił, że mnie sprawdzi. I czy jestem w ogóle, czy się nadaję do tego. No i wystawił mi dwóch jego zawodników, którzy tam jeździli na zawody, zdobywali tam mistrzostwa. Z pierwszym wygrałem, a z drugim wygrałem poprzez tak jakby TKO, kopnięciem na wątrobę go trafiłem.
Aha. Oj.
No i trener tak w szoku był i mówi: Maciek, a ty nie chcesz się przejechać na Mistrzostwa Polski? Ja taki w szoku mówię, co się dzieje w ogóle?
No.
I trener się zapytał, powiedział, za miesiąc są Mistrzostwa Polski w Świdnicy. Czy nie chcę pojechać? Ja mówię, kurczę, no dlaczego nie? Od razu się zgodziłem.
Nie mam nic lepszego do roboty.
No tak, tak.
<laughs>
No i trenowałem ten miesiąc. Po miesiącu pojechałem na te mistrzostwa, no i oczywiście to był taki pierwszy stres, bo tu już takie poważniejsze zawody jednak były.
Mhm.
No i trener się mnie zapytał, czy chcę wystartować w jakiejś takiej lżejszej kategorii, czy od razu chcę w K1. No i ja tak mówię, kurde, jak mam w to wchodzić, to wejdę w to z grubej rury. Mówię, no ja chcę w K1 walczyć. Trener tak mówi, no dobra, to cię zapiszę na TK1. Miałem czterech przeciwników w mojej kategorii wagowej i jeden z nich był trzykrotnym mistrzem Polski. Ja o tym nie wiedziałem. Trener wcale mi nie chciał powiedzieć tego, bo bał się, że mnie złapie trema.
Aha.
Nie, tak.
Że psycha sitting. <laughs>
Psycha sitting i nie będę mógł nic zrobić.
No.
No i miałem pierwszą walkę, wygrałem, drugą walkę wygrałem, no i trzecią miałem z trzykrotnym mistrzem Polski.
No i wchodząc na ring, on najbardziej na mnie wrażenie zrobił, bo ja byłem taki przeciętny, bo jeszcze tak dobrze się nie znałem na tym, żeby dobrze wagę zrobić, żeby to jakościowo wyglądała ta moja sylwetka, a on zdejmuje koszulkę, a tam gladiator. Sześciopak, klata docięta, oczy zrobiłem i mówię, co jest grane, ja mam z nim walczyć, ale mówię, dobra, dam z siebie wszystko. No i jest pierwszy gong i ja od razu taktykę przyjąłem, no od razu w niego wjeżdżam, tak? No jak on jest tak lepszy ode mnie fizycznie, to muszę nad nim przejąć całkowicie kontrolę, tak.
Kontrolę.
No i pierwsza runda była dla mnie, druga runda była dla mnie, no i w tej trzeciej rundzie już nie miałem praktycznie sił, nie? Wykończyłem się w dwóch pierwszych rundach. No i w trzeciej rundzie jakoś tak było, że jak ruszyłem, to byłem bliski nokautu jeszcze tego zawodnika. I ten zawodnik po walce, jak już wygrałem, podszedł do mnie i zapytał się, ile trenuję. Bo powiedział, że jeszcze nigdy nie miał tak zaciętego zawodnika i powiedział, że mam bardzo styl uliczny.
<laughs>
I ja się zacząłem śmiać i mówię, słuchaj, no nie wiem, czy chcesz wiedzieć, ile trenuję, nie? On mówi, bardzo mnie to ciekawi, nie? No i mówię, jakby tak zliczyć, no to w sumie to trenuję miesiąc czasu, nie? On oczy zrobił, mówi niemożliwe. Mówię, naprawdę, miesiąc czasu trenuję. No i tak się stało, że stałem się mistrzem Polski na samym początku mojej przygody ze sztukami walki.
To ty wiesz co, tak po twoich już początkowych opowieściach mam do ciebie jedną prośbę. Nie otwieraj kanału na YouTubie, gdzie rozmawiasz z ludźmi, bo pewnie to też by ci tak po miesiącu ruszyło i wtedy ja bym stracił robotę. <laughs> Dlatego zostań w sportach walki. No, niesamowita historia, czyli to, co powiedziałem na początku, ten urodzony talent, to coś w tym musi być. To było judo, było K1, a teraz z tego, co widziałem, też masz wpisane MMA.
Tak.
Też trenujesz MMA.
Tak, tak. Ogólnie no, trenowałem kickboxing prawie 3 lata. Ale MMA to zawsze był temat, który mnie jarał. Ja oglądałem prawie wszystkie walki MMA w UFC, zawsze mnie to jarało, ale jakoś tak najbliżej mi było tego kickboxingu, że jednak miałem ten boks, używanie nóg, no i jakoś mnie to tak zainteresowało, a jakoś nigdy nie siedziałem w temacie, czy mamy jakieś MMA tutaj w Płocku.
Mhm.
No i po 3 latach tego trenowania kickboxingu postanowiłem, że po prostu poszukam tego MMA. A okazja taka fajna mi się trafiła, bo Okazję miałem trenować w Sochaczewie u boku Grzesia Cieplińskiego, którego bardzo pozdrawiam.
Mhm.
I właśnie to on tak jakby zapalił we mnie tą kontrolkę, że jednak opłaca się wejść w to MMA, że jednak mi się to też podoba tak trenując.
Okej, i że chcesz gdzieś tam dalej się w tym rozwijać.
Tak, tak. No już tak jakby planuję robić to zawodowo. Jara mnie to na 100%, także
A i tutaj właśnie takie było pytanie zapisane gdzieś tam w przyszłości, ale żeby przejść do MMA, może zakończmy K1 mocnym akcentem. Opowiedz o swoich sukcesach, no bo nie pochwaliłeś się koniec końców. Jakie sukcesy zdobyłeś w tym K1?
no właśnie, że tak powiem w tym K1, bo nie dokończyłem. No to moje sukcesy to jest dwukrotne Mistrzostwo Polski w kategorii 81 kg. Mistrzem międzynarodowym też zostałem, no i oczywiście jestem mistrzem świata K1 w 81 kg juniorów i wicemistrzem świata zawodowym K1.
I powiedz mi, bo ogólnie nie wiem, czy wiecie, Maciek ma 21 lat, tak? 20 nawet 20 lat.
20 lat.
Kiedy ty to zdążyłeś osiągnąć? <laughs>
W przeciągu 2 lat?
Bo wiesz, tak, śmiechy śmiechami, żarty żartami, ale no 20 lat, większość twoich rówieśników nie ma tak poukładane w głowie jak ty, nie idzie w sport tak jak ty i często się zdarza, że wiesz, w ogóle nie mają jakiejś pasji, zajawki, a ty w wieku 20 lat masz już mistrzostwa Polski, świata i to dopiero początek.
To dopiero początek.
To dopiero początek.
To dopiero początek.
<laughs> No i to, słuchajcie, przeciwnicy przyszli, to dopiero początek. No dobra, to teraz możemy przejść do tego MMA.
Tak.
Wspomniałeś, że planujesz starty zawodowe w tym kierunku.
Tak, tak.
Kiedy zamierzasz się sprawdzić?
Wiesz co, na razie jest niestety ta choroba, koronawirus, którego chyba już nikt na świecie nie lubi.
No tak. No tak, no.
Ogólnie gdybym miał teraz okazję walczyć, na przykład jeździć na jakieś zawody, to oczywiście już ruszałbym z tym, tylko że wchodząc teraz w MMA, ja ćwiczę może teraz zacząłem te MMA ćwiczyć przez około 2 miesiące, to ja na razie chcę udoskonalić ten parter, żebym ja w parterze czuł się dobrze, bo nie oszukujmy się, no jak kickboxer jest, który nawet ćwiczy tak krótko jak ja, prawie 3 lata, to nie mam żadnego doświadczenia z parterem.
Mhm.
I oczywiście ten parter jest cały czas u mnie lepszy i jestem kumatym zawodnikiem, szybko się uczę i naprawdę idzie mi to dobrze, tylko że właśnie chcę zrobić tak, żeby ten parter był takim moim, jakby to powiedzieć,
Żeby wyrównać jakby poziom ze stójką?
tak, tak, żeby być tym Zawodnikiem Tak, żeby być tym kompletnym zawodnikiem.
Tak kompletnym. Kompletnym, okej. Okej, i do tego dążysz. No okej, no słuchaj. Pewnie odpowiedź będzie prosta, ale no nie mogę ciebie nie zapytać. Stójka czy parter jednak?
Że tak powiem, stójka to jest mój mocniejszy element, ale niedługo to się zmieni.
Aha, czyli ostro, wydaje mi się, trenujesz ten parter.
Tyle mogę zdradzić.
Jeśli tak mówisz i takie deklaracje.
3 do 1. Dajmy 3 do 1.
Okej, no powiem ci, nie mogę się doczekać, kiedy zaczniesz występować i z chęcią obejrzę twoje walki. Też na wielkich galach, o których też pewnie zaraz porozmawiamy, bo też wspomniałeś, że oglądasz UFC, tak, że to cię jarało.
Tak.
A czy masz taką ulubioną technikę kończącą?
Kończącą technikę.
No, czy nie wiem, jakaś dźwignia już ulubiona,
Wiesz co?
czy jednak kopnięcie na głowę i <laughs> do spania?
Kończąca technika, bardzo gilotyny mi się podobają.
Okej.
To jest to, co na przykład ja oglądałem w KSW zawsze Mameda Chalidowa.
Właśnie chciałem o tym wspomnieć.
Tak, i jednak jak widziałem te gilotyny, to dla mnie to był szok. I zawsze mi się to podobało, dlatego ćwiczę te gilotyny, żeby i mi się tak udawało, żeby może kiedyś ludzie też tak na mnie patrzyli, mówili, kurde, jak on dobre gilotyny robi.
Czyli co, gdzieś tam w przyszłości KSW? Zapukasz do drzwi?
Wiesz co, zależy. Zależy, jak to się wszystko potoczy, tak? To jest nigdy nie wiadomo. Możesz dzisiaj walczyć na jakiejś małej gali, a jutro możesz trafić na UFC i walczyć. Także nie mam takiego faworytu.
A taki szczyt marzeń?
Szczyt marzeń no UFC, no. To jest jednak szczyt marzeń, tak?
UFC. No i
Każdego zawodnika.
po tej krótkiej rozmowie z tobą wydaje mi się, że masz taki charakter, że będziesz do tego dążył.
Ja jestem zawsze tego przekonania, żeby jak robi się to, co się lubi albo kocha, to trzeba w to wchodzić na 100%. No, nie oszukujmy się, człowiek nie osiągnie czegoś, jeżeli nie wejdzie w to na 100%, tak? Dlatego mam taką radę dla osób, które to oglądają, że jeżeli coś lubicie i kochacie, to zawsze wchodźcie w to na 100% i może wam się tak udać jak na przykład mi, bo jednak to jest już mały ten sukces, tak, że mam te osiągnięcia.
No nie mały, słuchaj.
No ogólnie wszyscy mi to mówią, że to jest szok i niedowierzanie, ale ogólnie ja jeszcze tego nie czuję.
Nie każdy jest mistrzem świata w K1.
Chciałbym sobie udowodnić, że potrafię więcej, tak? Że jestem tym zawodnikiem, który naprawdę osiągnie jakiś sukces.
Okej. No i to jest ważne, tym bardziej w twoim wieku, że umiejętności sportowe, te fizyczne ok, ale głowa też cały czas musi pracować, nie?
Tak, tak.
I musi być w odpowiednim miejscu.
Dobra, przejdźmy do tego UFC. To, że kiedyś tam będziesz, to już wiemy. Do tego będziesz dążył. Ale jeśli oglądasz i oglądałeś już wcześniej od dziecka UFC,
Mhm. Znaczy może nie od dziecka, po prostu jak zacząłem ćwiczyć, tak?
okej, to jak zacząłeś ćwiczyć, czy masz takiego idola, na kim się wzorujesz, kogo podpatrujesz?
Y, Idola. Ogólnie bardzo szanuję jako zawodnika Conora McGregora, bo dla mnie to jest postać, która w krótkim czasie doszła do takiego wielkiego sukcesu pracą.
Mhm.
Ja też jestem takiego przekonania, że to nie talent robi z człowieka dobrego zawodnika, tylko ciężka praca.
Okej. Czyli coś, podejście jak właśnie Conor, ale też jak z piłki nożnej byśmy wzięli Cristiano Ronaldo.
Tak, tak.
Że on właśnie na jednym z naszych odcinków już rozmawialiśmy, że on przychodzi pierwszy na siłownię i wychodzi ostatni, nie?
Dokładnie, dokładnie.
I takiego samego podejścia jesteś.
Cristiano Ronaldo zasłynął tym, tak, że wykonywał trzy razy więcej pracy niż inni zawodnicy.
Okej, no dobra, to mi się podoba. Chciałem się ciebie spytać o taki, jakby to nazwać, zjawisko, które występuje ostatnio bardzo na takim szerokim polu, czyli te różne gale freak fightowe. Co ty o tym sądzisz? Bo tak jak rozmawialiśmy przed spotkaniem z wami, no gdzieś tam ci zawodowi sportowcy, jak ty czy twoi trenerzy, są, można powiedzieć, przez ten internet, przez to środowisko internetowe mniej doceniani, bo te gale są mniej popularne i mniej zarabiacie. Co sądzisz o tych freak fightach?
Ja się wypowiem tak. Ogólnie nie mam nic do tego. Dla mnie każdy człowiek może robić to, co lubi, bo każdy człowiek ma prawo do tego, żeby robić coś, co mu się podoba. Oczywiście, no, połowa pewnie walczy tam tylko dla pieniędzy, ale ja na przykład do tego nic nie mam. Każdy człowiek chce zarobić, każdy człowiek potrzebuje pieniędzy. Teraz mamy tak na świecie, że jednak bez tego budżetu nie przeżyjesz, tak?
Mhm.
Jeżeli nie masz pieniędzy, no to możesz jedynie na ulicy, wiesz, sobie na przykład powalczyć, tak?
Okej. Okej. A ty stawiasz raczej na sport, czy też nie zamykasz sobie drzwi, jakby kiedyś się coś pojawiło?
Wiesz co? Ja nie jestem celebrytą, żeby się wypowiadać na temat tego, czy walczyć na freak fightowych galach, ale w tym momencie stawiam całkowicie na sport. Chcę zrobić siebie 100% Stuprocentowego zawodnika, który głównie stawia na to, żeby być coraz lepszy niż to, żeby zarabiać pieniądze, bo ja robię to z pasji.
Okej.
Ja aktualnie nigdy nie brałem tego tak, żeby to był mój sposób na zarobek, tak? Ja też kończę szkołę i w swoim kierunku, który też lubię i nigdy tego nie traktowałem tak, żeby walczyć dla pieniędzy, tak? Tylko to jest moja pasja.
Okej. No, widzę, że jesteś osobą, która lubi stawiać sobie wyzwania.
Tak.
Kolejne i kolejne, osiągasz jedno, lecisz dalej. A są też gale, teraz bardzo często się pojawiają, na gołe pięści. Co o tym sądzisz? Bo to też jest interesujące.
Gale na gołe pięści to też jest pełen hardcore. To też mnie jara, bardzo lubię oglądać.
<laughs> Tak myślałem, no.
Tak. No, co mogę powiedzieć? Jeżeli dostałbym propozycję, przyjąłbym ją. Dlaczego nie?
Okej.
To jest nowe wyzwanie. Nigdy nie miałem z tym styczności, żeby być na gali, w której, wiesz, bijesz się na gołe pięści. Także jakbym dostał propozycję, to dlaczego nie? To jest kolejne wyzwanie, kolejna poprzeczka, mogę sprawdzić się w tej dziedzinie i fajnie by było.
Mhm. No i to mi się podoba, wiesz. Poznaliśmy się, no nie będę ukrywał, nie znaliśmy się wcześniej, poznaliśmy się dzisiaj, ale bardzo mi się podoba to, co mówisz.
Tak, tak.
Mogę ci szczerze powiedzieć, że zaimponowałeś mi nie tylko osiągnięciami sportowymi i tym, co potrafisz, ale też właśnie twoją psychiką, że jak ty do tego podchodzisz, że pomimo tych 20 lat, ty już masz poukładane w głowie.
Daj spokój, zarumienię się zaraz. <laughs>
<laughs> A widzisz, ostatnio na odcinku ja tak powiedziałem, a teraz mój gość i to mi się podoba. Dobra, powoli będziemy zmierzać do końca, jeśli mamy te wszystkie gale już tutaj przerobione. Ogólnie na gołe pięści to co? Chyba taka najpopularniejsza to Borka jest teraz, nie?
Tak, tak.
Także panie Borek, mamy tutaj zawodnika, zapraszamy jak coś.
No.
Z chęcią dam kontakt, <laughs> to pan się odzywa do mnie i będziemy rozmawiać.
Ja zapraszam, na pewno przyjmę.
No i widzi pan, i rewelacja. Dobra Maciek, to tak już właśnie kończąc. Jedną radę już dałeś i zaśmiałem się pod nosem, bo pomimo tego, że to była świetna rada, którą już dałeś, to utrudniłeś sobie zadanie, bo jak pewnie wiesz, na koniec odcinka musisz dać radę właśnie dla młodzieży, dla osób, które nas oglądają. Jeśli chcesz, możesz powtórzyć tą swoją radę, a jeśli masz jeszcze jakąś myśl, którą chciałbyś się podzielić z naszymi widzami, no to teraz masz swoje 30 sekund.
To tak. Chciałbym wam przekazać, żebyście wręcz nigdy się nie poddawali. Nieważne, czy to jest sport, czy to jest praca, szkoła, nigdy się nie poddawajcie. Naprawdę. Jeżeli zawsze będziecie szli w coś na 100%, nie będziecie się poddawać, Mogę wam to przyrzec, że zawsze osiągniecie sukces. Mały, duży, ale zawsze to będzie sukces.
I tego również Tobie życzę, ale wiem, że nie będziesz się poddawał z tego, co już Cię poznałem i ten charakter.
Dziękuję bardzo. Nigdy, nigdy.
Nigdy, nigdy się nie poddawaj.
Dokładnie.
No i o to chodzi. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście z nami na tym odcinku i na kolejnych, i na kolejnych. I tak jak Wam powtarzam zawsze, dziękuję za to, że jesteście, bo dzięki Wam możemy się rozwijać i robimy to właśnie dla Was. Także dzięki raz jeszcze i do zobaczenia na kolejnym odcinku.
Ja również dziękuję. Siema.